O, Alastor. Nie chcesz przyjść i rozpakować swój świąteczny prezent?
Powiedz mi chociaż, że zachowałeś paragon.
Hej, Husky! Chciałbyś otworzyć może swój świąteczny prezent?
Hmm, czy to jakiś podstęp?
Podstęp? Husky, jak możesz? To znaczy, że nie mogę zrobić niczego miłego bez ukrytych motywów? A ja tak się starałem. Tak długo i ciężko pracowałem nad twoim prezentem. Hej, tatku, mam dla ciebie specjalnie świąteczny prezent.
O, Angel, skarbie. Naprawdę nie... Musiałeś?
Chciałem, by był tak wyjątkowy jak ty sam.
O, dziękuję za piękny prezent, Angel. Chociaż nie jestem do końca pewna, dlaczego mi to dałeś. Ponieważ nie mam psa. Czekaj. Dlaczego na tej obroży jest imię Vaggie? Więc to są zabawki erotyczne?
Obawiam się, że tak, skarbie.
Hmm. Może wypróbujemy?
Z- zaraz. Co?
O, Pani Angel, właśnie tego chciałam! Czy pomógłbyś mi to założyć?
Ej, chłopaki, mam dla was te świąteczne swetry dla par. One mają pokazać, że jesteście bardzo silnym związkiem.
O, dzięki, Tony, to naprawdę miłe z twojej.
Uh, oh.
Ty.
O, czy one nie są po prostu urocze?
Dzięki, Angie, ten strój, który mi kupiłeś, jest właśnie tym, czego potrzebuję, aby pokonać staruszka. Ej, stary pryku! Założę się, że nie poradzisz sobie z moim nowym, seksownym strojem.
He? Głupia dziewczyno! Naprawdę myślisz, że założenie głupiej małej sukienki zniesmaczy wielkiego Sir Pentious? A mój Boże!
Dla naszego kochanego Angela mamy coś, czym możemy okazać ci wdzięczność za wszystkie cudowne prezenty, które nam podarowałeś. Uuu, ciekawe co to może być. Wiej?
<laughs>
O mój szatanie, Angel! Wyglądasz przesłodko!
Charlie, ty już lepiej nic nie mów. A ty, Vaggie, weź udław się tym śmiechem.
Co, ładnie tak dokuczać braciszkowi?
Cherry, weź ze mnie złaź. No i to wszystko jego wina. Mógł nie zaczynać.
Oj, nieładnie. Chyba Mikołaj w tym roku do ciebie nie przyjdzie.
A zamknij się.
Nawet fajna ta choinka.
Proszę się nie ruszać, panie Angel. Zaraz skończę. Dzyń, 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 dzwonią dzwonki sań.
<laughs> Ach, Husker, mój stary druhu. Nie dość, że wyglądasz niedorzecznie, to jeszcze naprawdę uroczo.
Uroczy. Jestem kurwa seksowny, ty dupo wołowa!
It's Christmas Eve and I've only wrapped two fucking presents. Christmas Eve and I've only wrapped two fucking presents. And I hate, hate, hate your guts. I hate, hate, hate your guts. And I'll never talk to you again. Unless your dad'll suck me, I'll never talk to you again. Unless your mom will touch my car, I'll never talk to you again. Ejaculate into a sock, I'll never talk to you again. I'll never talk to you again. My grandpa just ate seven fucking hot dogs Labor Day. And my grandpa just ate seven fucking hot dogs. And he shit, shit, shit his pants. He's always fucking shitting his pants. And I'll never talk to you again. Unless your dad'll suck me, I'll never talk to you again. Unless your mom will touch my car, I'll never talk to you again. Ejaculate into a sock, I'll never talk to you again. I'll never talk to you again.